Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wznowienie zdrapki za 5 zł. Kasa od Mikołaja. W zeszłym roku również była ta zdrapeczka. Tam była taka granatowa, z tego co kojarzę. I był do odnalezienia symbol buzi Mikołaja, a tu mamy symbol pliku pieniążkowego. 4 pola wygrywające, 10 do wydrapania, sprawdzenia, czy jest wygrana. Tutaj dodatkowo jakiś pojawił się ten kod QR, jakaś nowość. Zagraj również na lotto.pl. Nie wiem, co to jest, jeszcze nie sprawdzałam, później sobie zerknę. Stopni wygranych 8, ósmy to jest oczywiście zwrocik 5 zł, a pierwszy stopień to jest 100 tysięcy. Zdrapek 10 przygotowanych od numerku 15 do 24, czyli 50 zł wkładu. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie, czy jakieś wygrane będą. Lubiałam tamtą zdrapeczkę. Sprawdzę, jak w tym roku. Szukamy siódemeczki, 16, 12 i 24, no albo tego symbolu. Mamy 8, 21, 14, 25, 23, 15, na razie w bok leci straszliwie, 29, 22, 28 i 2, czyli nie ma nic. Pierwsza pusta, druga zdrapka. I tu mamy 27, 22, 1 i 17, 15, 8, 25, 23, 35. Zobaczymy może tą... O, mamy plik. Będzie jakaś wygrana. Tu mamy 12, 24, 26 i 3, a pod plikiem piąteczka. No ale dobrze, no chociaż coś na początek. Mamy kolejną i 35, 6, 26 i 27, 8, 29, 14, 23, 25, 17, 16, 33, 34, 28, pusto.
Kolejna. I mamy 9, 30, 2 i 7. 35, 29. O, już odkryłam kontrolne, że różne, ale dodrapię, bo może tu jest coś powyżej 1000. Chociaż raczej się nie spodziewam, bo wszystko obok. Wszystko obok. Kolejna zdrapka, piąta. I szukamy 29, 34. Ja Was bardzo przepraszam za te dziwne dźwięki z tyłu, co słychać, ale w moim domu pojawiły się dwa kociaki i akurat dorwały torbę papierową. Sprawdzamy. 30, 32, 2, 13, 17, 31, 6, 28, 14 i 16. No to też pusto. Połowa za nami, piątka wygrana. Sprawdzamy dalej, numer 20. I szukamy trójeczki, 34, 18 i 24. 32, 22, 26, 33, 35, 1, 6, 17, 16 i 11. To też pusto. Kolejna, 21 numerek. I tu mamy tak 3, 27, 18 i 8, 19, 9, 28, 1, 17, 24, 21, 30, 32 i czwóreczka. No i dalej pusto. 22 numerek zdrapki, niby ten mój szczęśliwy, ale sprawdzimy. 29, 14, 25 i 19.
6, 24, 27, 34, 33, 15, 17, 21, 4 i 13 pusto. No, jedno mi weszło na kolana właśnie, a drugie atakuje mi nogę. No i mówię Wam, wesoło mam. 28, 13, 21 i szósteczka, zdrapka numer 23, 8, 26, 17, 31, 22, 25, 15, 34, 30 i 4. No i co? I lipa jakaś straszna. Jakaś straszna lipa. Ostatnia zdrapka. Jak tutaj nic nie będzie, to katastrofa. 13, 4, 34 i 30, 14, 11, jest 30 wygrane, 21, 31, 26, 12, 2, 32 i na koniec 18. No to jedno trafienie jest, obstawiam, że piątka. No niestety nie chciało być inaczej, więc tylko dwie zdrapki dzisiaj wygrały. Jeden plik znaleziony, jedna piątka dycha, odzyskana 40 zł do kosza. Dobra, zaliczona wznowa kasy od Mikołaja. Na razie Mikołaj słabo, słabo. Sprawdzimy, jak dalej. No i od jutra będą zdrapmasy się pojawiały na kanale. Będzie kalendarz adwentowy z tej samej firmy, co w zeszłym roku drapałam, kosmetyczny. Bardzo byłam zadowolona z tamtego roku. Zobaczymy, co w tym roku mnie ciekawego spotka. I będzie przygotowanych 5 świątecznych kalendarzy, tych świąteczne odliczanie, nie, jak on, kalendarz świąteczny. No te wiecie, długie za 10, co się gwiazdek szuka. Jakieś filmiki będą pewnie dodatkowo wpadać na kanał, na pewno premierkowe. Może coś będę dokładać do otwierania tego kalendarza i drapania kalendarzy dodatkowo. Na razie Mam przygotowane te 5 zdrapeczek i kalendarz kosmetyczny. Dobra, kochani, to wszystko dzisiaj. Życzę Wam miłego dzionka. Widzimy się już jutro w pierwszym odcinku zdrapmasowym. Buziaczki, pa pa!